Mam wielką przyjemność i ogromny zaszczyt, by gościć Państwa Judy i Dennisa Shepardów. Pani Judy, która jest inicjatorką i założycielką fundacji imienia Matthew Sheparda. A gościmy ich tutaj z okazji konferencji zorganizowanej prze, przez kampanię um, przeciwko homofobii. Jest to wydarzenie wyjątkowe, bowiem państwo, honorowi goście dzisiejszego spotkania są wyjątkowi. Jak Państwo słyszeli, przeżyli oni w swoim życiu jedną z największych tragedii, jaką sobie można wyobrazić. To jest stratę swojego dziecka. Tym niemniej państwo Shepard nie załamali się. Podjęli działania zmierzające w tym kierunku, żeby nigdy z tego powodu podobna tragedia się nie wydarzyła, żeby żadni rodzice nie stracili swojego dziecka z powodu nienawiści, z powodu homofobii, z powodu rozmaitych uprzedzeń i przesądów. Wielka chwała im za to, za te wszystkie działania, którzy, które podjęli oni w Stanach Zjednoczonych i także międzynarodowo, by przeciwdziałać nienawiści motywowanej e, nie, e, nienawiścią wobec osób homoseksualnych. E, ja myślę, że państwo Judy i Dennis Shepard mogą, są, e, mogą być największą inspiracją tutaj u nas w Polsce, zarówno dla tych wszystkich, którzy nie zgadzają się na brak, brak prawa regulującego prawa osób homoseksualnych w Polsce, na, ty, dla tych wszystkich, którzy walczą niestrudzenie, między innymi właśnie kampania przeciw homofobii, by w Polsce osoby homoseksualne cieszyły się takimi samymi prawami jak osoby nieheteroseksualne. Wszyscy jesteśmy obywatelami, obywatelkami tego kraju i mamy takie same prawa do tego, żeby takie samo prawo, żeby cieszyć się tymi samymi prawami bez dyskryminacji i e, nienawiści.
Who were, uh, who agreed with us on the issue of the importance of taking on legislation based on sexual orientation, gender identity, uh, as well as the perception of sexual orientation and gender identity, and um, which is equally important naturally, but that we had to have a Congress and a national leader in President Obama to actually make it happen, that he was able to have all of those at the same time.
Udało nam się znaleźć członków Kongresu Stanów Zjednoczonych, którzy zgadzali się z nami co do wagi wprowadzenia nowych przepisów przeciwdziałających przestępstwom z nienawiści, motywowanych homofobią czy względami takimi jak orientacja seksualna. Mieliśmy lidera w Kongresu i również prezydent Obama sprawił, że to wszystko mogło się zdarzyć, co nie jest bynajmniej łatwe.
It's a difficult concept to But it's critical to remember that every member of the gay and lesbian society, as well as their family and friends, are uh, equally important In your society and deserve your love and respect and to care for one another.
Jako Społeczności L G B T wszyscy zasługują na szacunek i miłość, ponieważ to są również osoby, obywatele polscy i powinni mieć pełnię takich samych praw.
It's what we do as human beings. It's what you do as fellow Poles, and you want your country to be a success. And that would include treating all of its members the same. To deny the uh, existence to the gay community, for families to deny their children, to not talk about their children in a way that shows that they are proud as they do their other children, is really a detriment to the society as a whole.
Zaprzeczanie, odmawianie im tych praw, czy odmawianie rozmowy na temat dzieci L G B T w rodzinach jest szkodliwe dla całego społeczeństwa.
And we plead with you to make that change. To understand culturally it's different, it's different everywhere.
I zwracam się do Państwa, aby Państwo działali na rzecz tej zmiany.
But really the basic thing is your children are the most important thing in your life and should be the concentration of your efforts to your family and then in addition to society as a whole.
To jest trudne, trudne nie tylko w Polsce, ale również w innych krajach, ale dzieci są najważniejszą rzeczą w życiu rodziców i powinny być ośrodkiem wszystkich działań, wszystkich wysiłków, również w aspekcie całego społeczeństwa.
We want every member to be able to contribute confidently and be good citizens. That's our ultimate goal, to raise good citizens, care and love for one another.
Jako rodzice na, mają, macie Państwo również rolę, aby wychowywać nowych, dobrych obywateli i cieszy, cieszymy się, że w
And it was a concept that Congress managed to hold on to, and hate crime laws finally passed in the U S in two thousand nine and signed by Obama in October of two thousand nine, um,
dwa tysiące dziewiątym roku w październiku prezydent Obama podpisał nowe przepisy.
eleven years after the death of Matthew.
Było to jedenaście lat od śmierci naszego syna Matthew, więc wreszcie udało nam się przekonać Amerykę, że to jest tak ważne, tak bardzo kluczowa sprawa i mamy tutaj bardzo ważne, ważną wieść dla członków społeczności L G B T w Stanach Zjednoczonych.
So we felt like we had finally convinced America this was really important, really critical. And now every legislation regarding the uh, advancement of the gay community in the U S is happening. We have um, gay members, transgender members admitted to the military. Um, we're now working on the marriage issue, as well as uh, employment non-discrimination, which as members of the E U involved already experience the benefits of that.
Pracujemy teraz nad kwestią związków partnerskich, jak również niedyskryminacji w miejscu pracy.
So you would understand why we so desperately want it in the U S as well.
Już w Unii Europejskiej tego typu korzyści są obecne, więc mogą Państwo zrozumieć, dlaczego w Stanach Zjednoczonych również chcemy to wdrożyć.
So we'll be taking back to the U S the lessons we have learned from you about employment non-discrimination. Um, I was in the States working on the hate crime legislation, and Dennis was actually living in Saudi Arabia, uh, trying to get a real paycheck.
Pracujemy również nad tego typu zagadnieniami w środowiskach wojskowych. Denis, mój mąż, mieszkał w Arabii Saudyjskiej, Saudyjskiej, gdzie pracował, więc nie brał udziału tak intensywnie w pracach nad nowym prawem, ale angażował się we współpracę z agencjami wdrażającymi prawo.
And um, so he was not involved in the legislation as I was, but since its passage, he's been working with the uh, F B I, the Federal Bureau of Investigation, and the Department of Justice in the U S, law enforcement agencies on the implementation of the law. So I'm going to give my ten minutes to Dennis.
Mówimy o dobrych glinach i złych glinach.
She is a good guy.
Moja żona to taki dobry glina.
What I'm going to say is blunt.
Powiem Państwu coś bardzo wprost.
Let's start off by the fact that
Może zacznijmy od tego, że,
uh, being gay is not a choice.
że to, że jest się gejem, to nie jest kwestia wyboru.
Let's get that out in front to start with. You cannot take a medicine to cure it.
Od tego musimy zacząć.
You cannot take holy water on your forehead to cure it. You are who you are, as Judy said.
Jesteśmy tym, kim jesteśmy, nie jesteśmy w stanie tego zmienić. Po prostu tacy się urodziliśmy.
I was talking to Matt once, and he said, Dad, why was I born gay?
No, pamiętam, jak rozmawiałem raz z Matthew i powiedział, e, spytał mnie, dlaczego jestem gejem, dlaczego nie mogę być normalny jak wszyscy inni?
Why can't I be normal like everybody else? I said, son, you are normal.
Powiedziałem, synu, jesteś normalny.
You Love somebody different.
Po prostu kochasz inaczej.
And that's the way it is.
I po prostu tak jest.
God gave you that choice for a reason.
Bóg ci dał ten wybór, te dwie możliwości um, i z jakiegoś powodu.
Enjoy it. Take advantage of it. Make your life a success.
Ciesz się tym. Ciesz się swoim życiem i osiągnij sukces.
In one of the conferences where I spoke,
Na jednej z konferencji, na której przemawiałem, słyszałem, jak ktoś mówił o tym, że,
I heard somebody talking about it's not so bad being gay. So I had everybody stand up, and I said, continue standing as, as I speak until you can't stand anymore, then sit down.
że nie tak źle jest gejem. Nie, nie tak źle jest być gejem, więc poprosiłem, żeby wszyscy wstali i, i żeby zaczęli wymieniać różne rzeczy, dopóki nie byli w stanie wytrzymać tego wszystkiego, co wymienili, i wtedy już musieli siąść.
First of all, who would like to be tormented, bullied, beaten, or killed?
Zacząłem od takiego stwierdzenia. Kto by chciał być męczony, zastraszany, bity, zabity?
Please stand up.
Ten, kto chciałby, proszę, niech takie osoby wstaną.
Who would like to be fired from their job for being gay?
Kto chciałby być zwolniony z pracy za to, że jest gejem?
Stand up.
Niech takie osoby wstaną. Tak mówiłem na tej konferencji.
Who would not like to be allowed to marry who they love, same sex or opposite sex?
Kto chciałby, by zabroniono mu wyjść za mąż, czy też wstąpić w związek z osobą, którą kocha, która jest tej samej płci?
Stand up. Who, if you stand up, agrees to the fact your medical choices are not made by your partner, but by somebody else in your family?
Kto chciałby się zgodzić na to, żeby decyzje dotyczące leczenia nie były podejmowane przez partnera życiowego?
The same with inheritance.
Kto zgodziłby się na to, żeby kwestie dziedziczenia nie były wzięte pod uwagę
When I got done asking all those questions,
w sytuacji związku homoseksualnego?
I was the only one still standing.
Kiedy zacząłem, zaczynałem zadawać te pytania na tej konferencji, to w końcu i tylko ja stałem.
That's because I was in front of the podium and I didn't have a chair. No one wants to have this type of a life.
Nikt nie chciał tego typu życia i nikt nie chciał e, przeżyć tych sytuacji, o których mówiłem.
It is not a choice. Now, we have the mothers in here. It's very important that we have support from the families.
Mamy tutaj matki osób homoseksualnych. Bardzo ważne jest to wsparcie, wsparcie ze strony rodzin.
There's a big concern in this country, and to be blunt, because of the, the strength of the church, that people, the parents themselves are afraid to come out, to acknowledge they have a gay or lesbian child.
Tutaj w Polsce jest to duża, duża kwestia ze względu na znaczenie religii i Kościoła. Bardzo wielu ludzi po prostu boi się tego coming outu, boi się przyznania, że mają dziecko, które jest homoseksualne, boją się tego, że odrzucą ich pozostali członkowie rodziny, że odrzucą ich przyjaciele, że odrzuci ich wspólnota religijna Kościół.
They're afraid of being shunned by other members of their family, of their friends, of the church. My reply to that is,
Odpowiadam na takie obawy.
if you are still shunned because you're proud of your child and you want to support your child and you want to protect your child, then that isn't much of a family.
Jeżeli cały czas się odrzucają, mimo tego, że tak naprawdę chcesz pomóc, chronić swoje dziecko,
Those aren't real friends, and that isn't much of a country.
czy to jest prawdziwa rodzina, czy to są prawdziwi przyjaciele, którzy sprawiają, Że boisz się chronić te swoje dziecko, nie chcesz chronić tego dziecka.
As part of this law, it's important that, that statistics be kept.
dziecka.
In the United States, the suicide rate for young people
W Polsce bardzo ważne jest, żeby prowadzić odpowiednie statystyki. W Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o stopę odsetek samobójców wśród społeczności homoseksualnej, to jest w tej społeczności ten odsetek czterokrotnie wyższy niż wśród reszty społeczeństwa.
of the gay community is four times higher than the straight community. A lot of that is due to rejection by their family,
Dlaczego? Bo są odrzucani przez rodzinę, odrzucani przez społeczeństwo.
to rejection by society as a whole, because they have no protection under the laws.
Nie mają ochrony prawnej.
They suffer depression.
Cierpią z powodu depresji.
They go into drugs or prostitution to survive because they no longer have a home.
Wpadają w nałóg narkotykowy, wchodzą w prostytucję tylko po to, żeby przeżyć, bo nie mają domu.
They give up hope.
Poddają się, tracą nadzieję.
We are losing such talent, such hope,
Tracimy wielką ilość talentów wśród tych ludzi, wielką ilość nadziei, a tych ludzi, tych młodych ludzi potrzebujemy, żeby czynić postępy, żeby poprawiać ten świat, żeby poprawiać ten kraj, Polskę.
and we need these young people to move us along the next step in, in the maturation of the world and in this country for Poland. It's to your benefit to have these people as a part,
Na pewno to byłoby dla was korzystne w Polsce, gdybyście, gdybyście włączyli tych ludzi, gdyby byli oni uznaną częścią społeczeństwa.
an acknowledged part of society. You must remember,
Musicie o tym pamiętać.
the gay community, they want to have families.
Społeczność homoseksualna chcą tworzyć rodzinę, ale nie mogą.
They can have families. They want a job.
Chcą mieć normalną pracę, chcą chodzić do szkoły, chcą normalny dom, chcą przejść na emeryturę.
They want to go to school. They want to have a home. They want to retire. What that means is they are just as dull and boring as the straight community.
Są oni tak, tak nudni i tak nieciekawi, jak wszyscy inni członkowie społeczności heteroseksualnej.
So it's important that this law be passed and that it be acknowledged by parents and friends that
Zatem bardzo ważne jest, by tego typu ustawa została wprowadzona i żeby prawa wynikające z niej zostały uznane przez społeczność.
the gay community is an inter- integral part of the society, that they are necessary, as Judy said, to make the next step.
Żeby zostało uznane, że społeczność homoseksualna jest częścią integralną społeczeństwa i jest to część niezbędna do tego, żeby osiągać postępy społeczne.
Myself, quickly, I'm a safety engineer, a professional engineer with a professional license.
Ja jestem inżynierem, jestem inżynierem, zajmuję się kwestiami bezpieczeństwa.
I spent my entire life working in the energy industry and in construction.
W sektorze energetycznym przez całe życie pracowałem i budowlanym.
So I'm familiar with the macho image that the working man has.
I znany jest mi dobrze ten wizerunek macho pracującego mężczyzny.
And I, I grew up with the pictures and, and films of Poland with the hardworking miners, the steel workers, the construction workers.
I, i pamiętam te, te filmy, które kiedyś widziałem na temat Polaków właśnie pracujących w stoczniach, stoczniowców, górników, ciężko pracujących mężczyzn, więc wiem, jak to jest.
I can relate to that. And so as a father, I really would like to see the fathers acknowledge that they are proud of their children, straight and gay.
I chciałbym się zwrócić właśnie do ojców, żeby uznali to, że ich dzieci są, są homoseksualne.
Now, the definition of, of a man's man is what I've been told I am. Let me give you a description of that.
Taki męski mężczyzna to po prostu mężczyzna, z którym mamy do czynienia, niekoniecznie ten wizerunek macho.
Um, someone who loves to hunt, to fish,
Może powiem tak, taki, Osoba, która uwielbia chodzić na polowania, uwielbia wędkować, uwielbia jeździć konno, jest bardzo wysportowana, pływa, biega, jeździ na nartach.
the outdoors, someone who rides horses, who's an athlete, swim, run, downhill ski, a people person um, who's really concerned about others,
Osoba, która także dba o innych, która bardzo lubi politykę i dyskusję na ten temat.
who, who loves politics, who, who
Osoba, która, która także była aktorem, aktorem w nieprofesjonalnych teatrach, która także bardzo aktywnie działała w środowisku kościelnym, która mówi wieloma językami,
worked as an actor and also backstage, who loved the church and was involved in church activities, who spoke, who speaks multiple languages, who loves the family and his country, and wants to make the world a better place.
która także kocha swoją rodzinę i swój kraj i chce, by świat stał się lepszym miejscem.
Now, to me, that is the definition of a man's man.
Dla mnie to wszystko jest definicja takiego męskiego, takiego prawdziwego faceta.
I just described my, Matthew, my gay son.
I właśnie tą definicją opisałem Matthew, mojego syna, geja.
You cannot tell me that he is not an equal partner to any other man in the U S or any other man in this country.
Nie możecie powiedzieć, że nie jest równy innym facetom w Stanach z takim opisem, czy innym facetom w Polsce.
Matt stood approximately a hundred forty-five centimeters tall, weighed forty-eight kilos,
Mniej więcej sto pięćdziesiąt do sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu miał Matt, czterdzieści osiem kilo ważył.
spoke naturally English, Italian, German fluently, could make himself understood in Japanese and Arabic, and was working on French when he died.
Mówił po angielsku, po włosku, płynnie po niemiecku. Także komunika- umiał się, umiał się porozumieć po japońsku i po arabsku oraz po francusku.
He wanted to work overseas to make the world a better place.
Chciał pracować gdzieś za granicą. Chciał zmieniać ten świat na lepsze.
Someone didn't like the idea that he was gay, so he fractured his skull in eighteen places.
Ale komuś się nie podobało to, że jest gejem, więc ten ktoś złamał mu czaszkę w osiemnastu miejscach.
He did not deserve that kind of life and that kind of death.
Nie zasłużył, nie zasłużył na takie, na takie życie, na taką śmierć.
And neither do his children in this country.
I nie zasługują na nią, na nie żadne dziecko, na żadne dziecko także tutaj w Polsce.
We need statistics to prove that there is a problem that should be part of the law.
Potrzebujemy statystyk, które udowodnią, że to jest problem, że powinien zostać on uregulowany prawnie.
When I see these young people out here, I see my son Matthew.
Kiedy widzę tutaj młodych ludzi, którzy także tutaj na tej sali siedzą, widzę Matthew, widzę młodych, którzy chcą coś zmienić, widzę chęć działania, ale widzę także obawę, obawę przed, przed,
I see the hope, the eagerness, the desire to learn, the desire to please. But I also see the fear, the fear of physical abuse, emotional abuse, and mental abuse. I see their face, and I see Matt's face there with his smile.
przed przemocą fizyczną, a także mentalną.
I want to continue to see that smile on these young people.
Chciałbym Żebyście, żeby ci młodzi ludzie byli w stanie się uśmiechnąć, byli w stanie odetchnąć.
Matt's smile. I do not want to see the face, the last face that I saw, with the stitches, the fractures, the bruises, and the tubes keeping him alive.
Nie chcę, żeby to była twarz taka jak twarz Matthew po pobiciu, napuchnięta, pełna szwów i twarz osoby ciężko pobitej.
I do not want that to happen to any other child, any other young person in this country or any other country, just because of who they love.
Nie chcę, żeby taką twarz miała jakakolwiek inna osoba w tym kraju, czy w jakimkolwiek innym kraju, tylko ze względu na to, że kochają inaczej, że jest osoba tej samej orientacji, którą kochają.
Last Father's Day, I did not get a Father's Day card or a call from one of my two sons,
Na Dzień Ojca nie dostałem kartki od obu synów, nie dostałem od nich telefonu.
Matt. Why? Because he was dead. Why? Because someone thought he was different and didn't deserve to live, so they killed him.
I nie dostałem kartki od Mata, bo ktoś go zabił, ktoś uznał, ktoś uznał, że nie powinien żyć.
Mothers and fathers should not have that fear. The gay community should not have that fear.
Ale żaden ojciec, żadna matka osoby homoseksualnej nie powinni mieć tej obawy, że stracą dziecko.
It is up to you to change that fear into hope.
To od was zależy, czy z tą obawą sobie poradzicie, czy tą obawę wykorzenicie.
I find it difficult in this country that you do not have fathers who acknowledge publicly that they love their children, that they show emotion.
Trudne dla mnie do zaakceptowania jest to, że w tym kraju nie ma, nie widzę ojców, którzy przyznają, że mają dzieci homoseksualne.
It is not a sign of weakness to show tears, to hug your children, and tell publicly that you are proud of them and that you love them.
To nie jest słabość, że ktoś tuli dziecko, które jest homoseksualne, że przyznaje, że to dziecko jest homoseksualne.
My father was one of these man's, a man's man.
Mój ojciec jest takim właśnie prawdziwym facetem i nigdy nie powiedział mi, że mnie kocha, aż do śmierci Mata.
He never told me that he loved me until Matt died in public.
Nie powiedział tego publicznie, nie wyznał mi tego.
I always made sure through the years that I told Matt I loved him. The last words we spoke over the phone, Matt, I love you.
I bardzo cieszę się, że ja często to mówiłem Matowi.
As your father, Matt, I love you too.
Pamiętam naszą ostatnią rozmowę telefoniczną. Właśnie tą powiedziałem na koniec, kocham cię.
And that must continue for everybody.
I on powiedział mi, że też mnie kocha. I niech tego typu podejście także wam przyświeca.
Now we're talking about gay rights, human rights.
Mówimy o prawach osób homoseksualnych, prawach człowieka.
Flemish spoken, Poland, Polish. What we're talking about in human rights is equal rights.
Mówimy o prawach człowieka jako prawach bazujących na równości.
This country, the gay community is part of the community.
W Polsce społeczność osób homoseksualnych jest częścią większej społeczności, powinna mieć wszystkie te same prawa, nie może być dyskryminowana.
They need to have equal rights. No discrimination. They have, they are part of this community. They are part of this country. They pay their taxes. They try to make this country successful.
To, to są ludzie, którzy są częścią tego kraju, którzy płacą tu podatki, którzy tutaj mieszkają.
Judy and I went to the Warsaw Uprising Sunday.
W niedzielę Judy i ja udaliśmy się do Muzeum Powstania Warszawskiego.
The people who sacrificed for that uprising, they did not ask if they were gay or straight.
I osoby, które zginęły w powstaniu, nikt ich nie pytał, czy to są geje, czy lesbijki, czy osoby heteroseksualne.
They did not sacrifice their lives because they were gay or straight.
To nie z tego powodu oni oddawali swoje życie.
They sacrificed their lives for the benefit of this country, for all the people of this country.
Oni oddawali swoje życie dla swojego kraju, dla wszystkich ludzi, którzy w Polsce mieszkają.
That should continue, that tradition.
I tak powinno być.